Witajcie, rozbieram dzisiaj Kubotę. Wałek P T O od na-, W O M od napędu kosiska. Spuściłem olej. Tu widać mosiężne opiłki. Jakby, jakbym płukał złoto w Klondike. Bardzo dużo tego jest. O, teraz ładnie widać. To wyleciało z kosiarki z wałka. Mam nadzieję, że to jest ta grzechotka. Że to jest ta grzechotka od załączania napędu. Rozbieram to całe teraz i zobaczymy, co tam w środku się rozsypało. Nie wiem, co to jest za pin. Tutaj zobaczcie, ten element jest bardzo wykrzywiony od womu. Tutaj wypadł. Zaraz to rozbiorę sprzęgło i zobaczymy, o co tu chodzi. Co tam z tyłu wyleciało. Całe to jest rozwalone. W O M się obraca, ale te opiłki pochodzą z, z tego. Nie wiem, co to za jakieś widełki były czy coś. No zaraz to rozbiorę. To muszę rozebrać teraz.
Mam już to zdemontowane. To jest ta właśnie grzechotka od roweru, co wam mówiłem. Ją też muszę wymienić na nową, bo dostała dużo, dostała dużo opiłków i wytarła się po prostu. I to jest ten element. Ona dostała tam tyle opiłków, że aż się zatarła. A sprzęgło działa hydraulicznie na takiej zasadzie. Tutaj jest wtłaczany olej z rozdzielacza. Tarcze mamy teraz luźne od sprzęgła. Olej jest wtłaczany, na, napina nam e, wszystkie tarcze i wtedy przekazywany jest napęd na te koło drugie i na kosisko. Prosta sprawa. Fajna, <laughs> tylko nie wiem, jakie zadanie spełniały te widełki, co to są zniszczone. Nie wiem w ogóle, do czego one służyły. Muszę to rozebrać. Pokażę wam tę tą grzechotkę. Widzicie, to jest ta grzechotka, która działa jak e, e, grzechotka w rowerze. Ona ma już powycierane te, te ząbki, zapadki te. One są też powycierane. Jak już mamy rozebrany napęd, to wymieniam to też na nowe. I one po prostu w jedną stronę się zatrzaskują i przekazują napęd, a w drugą stronę się chowają. I na tej zasadzie, jak na przykład silnik jest na pełnych obrotach w kubocie i puścimy gaz, to żeby kosisko nie hamowało całego silnika napędu, nie przenosiło tego hamowania na silnik, po prostu puszcza obroty wolne koło tak zwane. Chyba Warburgi tak miały kiedyś wolne koło. Teraz jeszcze to rozbiorę, bo to mnie dziwi, co to w ogóle jest. Demontuję tą sprężynę dociskową i teraz tarczę od sprzęgła trzeba ściągnąć. Tarcze sprzęgłowe. Dyski są w ładnym stanie. I otuliny też. Muszę to wszystko przemyć. Nie wygląda to źle. Ten power take off shaft. Teraz ściągamy to. Zdemontowałem ten kosz sprzęgłowy. On jest po prostu niczym innym jak, zaraz wam pokażę, Siłownikiem hydraulicznym. Tutaj widzicie o-ring, tu jest tłoczysko, tu jest cylinder. I no, on w tym małym zakresie tutaj porusza się tak o tylko. Olej wchodzi z systemu, podnosi się, ściska tarczę, wszystkie te sprzęgłowe. Tutaj ściska te tarcze i napęd jest przekazywany. Puszczamy, za, puszczamy ciśnienie oleju w dół. Yy, napęd jest rozłączany. Prosta sprawa. I teraz co się stało? Wykręciły się te śruby, poukręcały się tu śruby od tej blachy, która naprawdę nie wiem jaki zdaje tutaj egzamin. Tu mamy y, kanał hydrauliczny. Tu jest kanał hydrauliczny. Zobaczcie, ścięło te śruby i zrobił się tutaj kogiel-mogiel. No tak, te śruby przekazują napęd przecież, nie? One zostały tu ścięte. I to się stało, że te śruby zostały ścięte. To mamy tłoczysko ładne. Czyli muszę zamówić tak o to, tą flanszę, czy jak to się nazywa. Dwie śruby oryginalne. Nową grzechotkę od razu. Te łożysko. I wszystko ładnie umyć i powinna Kubota działać. Także ja się biorę za zamawianie części zamiennych i jak przyjdą, to będziemy to składać.